Lokomotywa Troy! Hej, Troy, dobrze się bawisz? Wow, nieźle! O kurczę, Troy, wygląda na to, że twój przyjaciel Ben ma kłopoty. Jak możemy pomóc? Masz rację, Troy. Będziemy potrzebować pojazdu, który będzie w stanie przenosić ziemię i duże kłody. Ale żadne z pojazdów w mieście samochodów tego nie potrafi. Świetny pomysł, Troy. Znajdźmy nowy pojazd, który nam pomoże. Wspaniale! Możemy już go odebrać. Tylko spójrz na te wszystkie kontenery, Troy. Każdy ma w sobie inny pojazd, który pomoże nam przenieść te kłody. Jesteś pewny, że ambulans da radę? Tak, masz rację. Poszukajmy dalej. Aha, sądzisz, że koparka da radę? Dobrze, zabierzmy go ze sobą z powrotem na farmę i sprawdźmy. Zobacz, Troy, już nadjeżdża. Okej, zaczynajmy zatem. Hej, Ben, zobacz, Troy przybył z pomocą. Wyładujmy najpierw części.
Czego nam brakuje, Troy? Oczywiście, brakuje nam szufli. O kurczę, już prawie gotowe. Witaj, koparko. Miło nam cię poznać. Jak masz na imię? Edgar? Witaj w mieście samochodów. Troy, zadaniem Edgara będzie przenoszenie ziemi i kłód. Edgar, mamy dla ciebie pierwsze zadanie. Farmer Ben potrzebuje twojej pomocy przy czyszczeniu pola. Czy zdołasz nam pomóc? Użyj szufli, żeby pozbierać te rzeczy. Świetna robota, Edgar. Jeszcze tylko trochę. O, tam! Jeszcze jeden, Edgar. Czy zdołasz wyciągnąć to stąd, Edgar? Wygląda na bardzo ciężkie, ale na pewno dasz radę. Wow! Wielkie dzięki, Edgar! Ben może już wrócić do pracy. Pa, Edgar! Do zobaczenia wkrótce! Żegnajcie, przyjaciele! Pa, pa! Z całą pewnością jesteś dzisiaj w świetnym humorze. O nie, Troy! Ten budynek jest w płomieniach! Masz rację. Musimy natychmiast udać się do miasta samochodów i poprosić naszego przyjaciela o pomoc. Pospieszmy się i czym prędzej go znajdźmy.
Który z nich pomoże nam ugasić ten pożar, Troy? Wow, Troy, już prawie go mamy. Okej, jedziemy. Wyładujmy najpierw te części. Czy czegoś nam brakuje, Troy? Oczywiście, potrzebujemy węża strażackiego. Wspaniale, Troy. Ten wóz strażacki już jest prawie skończony. Witaj, wozie strażacki. Cieszymy się, że jesteś tu z nami. Jak masz na imię? Frank? Witaj w mieście samochodów, Frank. Troy, zadaniem Franka będzie gaszenie pożarów. On jest bardzo ważny. Frank, mamy dla ciebie zadanie. Jest pożar w mieście samochodów i potrzebujemy cię, żebyś go ugasił. Szybko, w drogę! Myślisz, że uda ci się ugasić ten pożar i uratować budynek? Użyj węża, by spryskać go wodą.
Świetnie, Frank. Już prawie jest ugaszony. Szybko, widzę jeszcze trochę płomieni wychodzących z okna. Wow, świetna robota, Frank. Uratowałeś nas. Pa, przyjaciele. Do zobaczenia następnym razem.